Ale rozskok. Dam tym rybkom robaczka. Widzisz robaczka, mama?
Mhm.
Tak, ale Łukaszku, robaczków to mi nie wywalaj.
No siadaj. Wiaterek się zrobi, nie?
Chcę spinningować, tata.
Tu, Łukaszku, nie ma jak.
Czy to jest łowienie gruntowe? A jakie?
Spławikowe.
Aha. A gruntowe bez spławika jest wtedy, tak?
O.
Pamiętasz, Piotrek, jak powiedziałeś, jakie to jest gruntowe? <laughs> Że z gruntu się <laughs> mówi. Że z ziemi, pamiętasz? Że się stoi na ziemi, to jest gruntowe.
Mama, popatrz.
A też było coś takiego, nie? Jak był młodszy.
Mama, trzymaj.
A nie wiem.
Mama, trzymaj wędkę, bo ja chcę zabić tego robaka. Ja chcę
Że się
Zostaw robaczka.
zabić tego robaka.
stoi z brzegu się z gruntu łowi.
Piotrek! Mały robaczek.
Proszę, robaszku.
Widzisz tego robaczka, mama?
Widzę, żółczek jakiś.